Dzisiejsza niedziela jest nieco inna niż wszystkie. Gdy przyjdziemy do kościoła, a może już byliśmy, widzieliśmy, że ksiądz nie jest ubrany w kolor zielony, tak jak przez ostatnie tygodnie, ale jest fiolet. To przez to, że zdarzyła się dzisiaj taka sytuacja, która nie dzieje się często. Zamiast niedzieli świętujemy, czy raczej obchodzimy dzisiaj wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Wspominamy tych, którzy już odeszli. I ten dzień proponuje nam trzy różne warianty Ewangelii, trzy różne warianty Słowa Bożego. Pierwsza z nich to perykopa o męce śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Drugi fragment mówi nam o wskrzeszeniu Łazarza. W trzeciej natomiast możemy usłyszeć dialog Chrystusa z uczniami, którzy rozmawiają o tym, jak będzie wyglądało życie po śmierci. To słowo dzisiaj mówi nam o śmierci, o tej śmierci, której się boimy, która nas czeka, która jest dla nas trudna. Ale to słowo daje nam nadzieję, bo mówi, że ta śmierć z Chrystusem jest inna. Ta śmierć, gdy przeżywamy ją z wiarą, wcale nie jest taka straszna. Chrystus dzisiaj nam daje nadzieję na zmartwychwstanie, na życie. Pokazuje nam, że nawet jeśli umrzemy, nawet jeśli umieramy, to z Nim nasze życie się nie kończy, tylko trwa dalej. Mamy nadzieję, która nas prowadzi i która może nasze życie przemienić. Śmierć, która jest inna, bo nie prowadzi do śmierci, ale prowadzi do życia. Tylko musimy w to wierzyć i iść za Chrystusem, który chce nas prowadzić ze śmierci do życia.